There is only one who is standing up to the forces of evil.
Dziś jest tylko jeden, który stawia opór siłom złego.
It's Vladimir Putin,
To tylko Władimir Putin,
who may be no angel and no saint,
który nie jest ani aniołem, ani świętym.
but nevertheless he is a man of intelligence and great courage.
Niemniej jednak jest on bardzo inteligentny i odważny.
And at the head of Russia, he has the means of standing up to the one world government.
I jako głowa państwa rosyjskiego ma on też środki, żeby stawiać opór budowie nowego światowego porządku.
A few days ago, I was very impressed.
Kilka dni temu byłem pod dużym wrażeniem.
It was a group of Polish ladies,
To była grupa polskich kobiet, katoliczek,
Catholics, who all understood that Vladimir Putin was right.
które wszystkie rozumiały, że Putin ma rację.
The Russians are fighting in Ukraine,
Rosjanie walczą na Ukrainie,
but not in such a way as to smash or crush Ukraine.
ale nie w taki sposób, żeby zmiażdżyć, zniszczyć to państwo.
To the purpose of Vladimir Putin, he has said,
Celem Putina, jak to powiedział,
is to denazify and demilitarize the Ukraine.
jest denazyfikacja i demilitaryzacja Ukrainy.
But foolish Europe
Ale szalona Europa,
is following the United States
podążająca za Stanami Zjednoczonymi,
to attempt to crush Russia.
chciałaby wraz ze Stanami Zjednoczonymi zmiażdżyć Rosję.
It played the trick of Ukraine provoking since 2014 Russia.
Grali potem trikiem ukraińskim, kiedy od 2014 roku prowokowali nieustannie Rosję.
Russia has needed to defend itself.
Rosja musi się bronić.
The real aggressor, attacker, is not the apparent attacker.
Ten prawdziwy agresor atakujący to nie jest ten, który się wydaje, że nim jest.
Russia was provoked for several years from the Ukraine
Bo Rosja była przez kilka lat prowokowana przez Ukrainę,
by the agents of the United States,
przez agentów Stanów Zjednoczonych.
because Russia is the last obstacle to the one world order.
Bo Rosja stała się ostatnią przeszkodą w budowie nowego światowego porządku.